Cześć moi kochani, znowu jestem. Jak już mnie znacie, jestem Luna. Dzisiaj mamy nowego petka. Kolejne, tylko to są bardziej dwa. No to wam pokazuję już, jakie mogłyby być. Mogły być to, być takie, takie, takie i takie. A ja mam właśnie ten. Był ten, był ten, chciałam ten, ale go akurat nie było. Oto nasze petki. A teraz możemy brać się do cięcia. Mamy do gry. Ją mam i mówiłam wam, że jest fajna. No i ostrzeżenie, oczywiście. Mamy tutaj takie naklejki, których twarz wam nie pokażę dwóch. To są pet shop. Mamy taką chmurkę. Tu jest takie zaczepka jedna i tu druga. Takie coś. Takie autko. Brum, brum. Pet shopem pierwszym jest taki puciek mały i z niego naklejka jest taka. A drugim jest to taki fajny ptaszek. Bardzo fajny. No i jego naklejka jest to ta. No dobra. Tak wygląda to auto. Do tego oczywiście jest ta chmurka. Zaraz wam to przyczepię i pokażę. Tu są rzeczy, tu przypięłam im takie znaki zapytania i tu informacje i jeszcze naklejki. No i co? Muszę się żegnać z wami, nasi kochani. Hej, a ja? O, to pa! Ej, Luna, chodź. Pa!